Hej, cześć, siemanko widzowie na moim kanale, jestem MotoLuki, dzisiaj sobie nagramy filmik, <laughs> zapomniałem, <laughs> jak serwisować motocykl po jeździe, no, czyli tak, na sam początek mówię, dlaczego nie było filmików, bo filmików nie było dlatego, że telefon mi się zepsuł, miałem potem stary telefon, no potem jak mi się zepsuł telefon, to dałem mój stary. No i stary to tak, no stary jak stary, bo tam około 5 lat już, bateria już mu siadła. No i nagrywać filmików nie da rady. No. Ale mam teraz nowy telefon, 50 megapikseli aparat, to myślę, że będzie jakoś dobra. Ale sorry, <laughs> katar. Mikrofon to też jest chyba dobry. Sprawdzałem w domu, to no to jest w sumie luks. Git jest. No. No i właśnie dlatego nie było filmików, przez to, że nie miałem jak nagrywać. Dobra. Ojej, dobra, nie wyłączę sobie. Ten telefon ma 128 GB wolnego miejsca. No, to ma i do 100. To starczy to starczy po prostu do nagrywania. No. Czyli teraz filmiki będą. Filmiki będą. Żeby serwisować, no mi to tu masło spada, bo a szkoda mówić. Po prostu masek spada, no. Przez silnik. Lata. Ciepły, bo go odpalałem. Dobra. Dobra. Jak serwisujemy? Zacznijmy sobie może od filtra. Filtr powietrza. Tu się znajduje. Ja mam stożkowy. Gąbkowy to jest po prostu taka gąbka. Stożkowy to jest po prostu metal z dziurkami. I ta. Go czyścimy, jak jest uwalony. Może być po jeździe, może być po kilku jazdach uwalony. Zależy po jakich terenach jeździcie. No, trzeba go przeczyścić, może w wodzie, benzynie ekstrakcyjnej, zwykłej benzynie. Po prostu go czyścić, potem go po prostu suszymy. Można to zrobić suszarką. Choć można położyć na, no, można sobie położyć na słonko, na pole, jak jest cieplutko, fajnie. Gąbkowego możemy też popsikać specjalnym sprayem do filtrów. To jest taki olej, który ten cały kurz zatrzymuje, żeby nie weszedł do gaśnika.
No i to po prostu no i ten spray ten spray nakładamy po wyczyszczeniu filtra powietrza. No. Łańcuch. No to ma co to? Jak wam go wyciągnę, no, jak wam przeskakuje, sprawdzamy zębatki. Zębatki są ostre, no to wymieniamy. Proste. Albo jest krzywa, to też trzeba wymienić. Łańcuch jest krzywy, wymieniamy. Jak jest wyciągnięty, też wymieniamy. No. Smarujemy go co jazdę, najlepiej co jazdę i go czyścić co jazdę. Żeby po prostu co piach, brud, żeby on był po prostu czysty zawsze. Bo wtedy to takie czyszczenie po prostu nie skraca wam żywotności łańcucha, tylko właśnie ten pomaga, żeby po prostu dłużej mógł z wami być ten łańcuch. No. To wam mamy ogarnięte. No, olej. W silniku zmieniamy co w 100 cztereskach, 125 chyba w każdym silniku co 20 motogodzin. Oprócz aut. W autach to nie wiem ile tam, co ile się zmienia, chyba co to no tam. Ale tak to wymieniamy ten. Nieważne, to nie jest film o autach, tylko o kurde krosach, motorach, no. Silnik, kurwa silnik. Ramę silnika robimy co 100 motogodzin, po prostu jak już straci kompresję, zaczyna kopcić, to remont trzeba zrobić. Gaźnik, no to gaźnik czyścimy co, no jak wam zatyka się, nie chodzi wam fajnie, no to czego wyczyścić. Olej wy, no to, no, przejdźmy do tego oleju wreszcie. Olej wymieniamy co 20 motogodzin. Co jakiś czas trzeba sprawdzać, no to co tam kilka jazd, trzeba sprawdzić stan oleju. To jest bardzo ważne, bo czterosuwowy silnik, czyli 4T, bierze za olej. Nawet macie wszystko nowe i tak troszeczkę wam bierze oleju. Więc trzeba sprawdzać. No a jak macie wycieki, no to trzeba częściej sprawdzać. Jak u mnie mam tu wyciek, tutaj spod zębatki mam wyciek z o-ringu. Trzeba wymienić. Koszt 120 zł w Chińczykach. Tutaj, tu mam jeszcze wyciek. Też to muszę sobie zrobić. Silikonem to zajebie, no powiem. No.
Oponkę na to wymieniamy, jak jest łysa, proste. Łożyska też co kilka tysięcy, nie godzin, tylko kilometrów możemy co, jeżeli macie na taki o-ring, no to możemy. No i dobra, na tyle skończyłem, kurde, zapomniałem. O, filtr był, gaśnik był, remont był. Możemy teraz przejść do sprzęgła. Sprzęgło w Chińczykach znajduje się tu. Nie tu, że tutaj, co jest, że tutaj jest sprzęgło właśnie akurat. Bo w sumie sprzęgło jest tutaj. Gdzieś tutaj, tak, gdzieś tutaj chyba dosięga. Albo w tych jest tutaj. Nie wiem, a chyba tu jednak jest. Nie, chyba tu, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Na tym, tutaj, tutaj jest. Tutaj macie sprzęgło. Jeśli wam ściągnie, no to tarcze są do wymiany. Tarcze są do wymiany sprzęgła. O ile są dostępne, bo takie sprzęgło się niby, no, takie sprzęgło to nie ma tak, że macie cztery śrubki tu i tu i tu. No i odkręcacie, macie tarczę, tylko że jedną macie śrubkę, odkręcacie, wyjmujecie, macie z koszem i w tym koszu po prostu macie już tarczę i zabezpieczone segierem. Można to ten segier ściągnąć, potem się ten segier ściągacie, wyjmujecie tarczę, wkładacie sobie nowe i zakładacie. Proste, proste. No bo taka budowa silnika jest bardzo, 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 bardzo bliska. Bardzo, bardzo, bardzo dobra. Kurwa. Bardzo, bardzo, bardzo prosta. Nie no, może nie tylko bardzo, bardzo, ale prosta jest. Ja znam. <coughs> Kurwa, pierwszy katar. Mam zamknięty nos, mi ciężko oddychać. Ja już go rozbierałem dużo razy z różnych powodów. No i w sumie już go pamiętam na pamięć, wiem, jak wszystko po prostu poskładać. No ja wiem, jak złożyć taki silnik. To jest bardzo, bardzo proste. To jest naprawdę niewiele części. W takim silniku. Może dla nich może być skomplikowane, bo o, silnik, silnik, tak silnik ma pewnie mnóstwo części, pytanie, jak to działa, to działa, no to. To tam sobie na internecie możecie sobie poszukać. To nie jest film, jak kurde działa, jak działa silnik, tylko o serwisowaniu. Następnie możemy przejść do lag. No. Jak jesteśmy przy kierownicy, możemy się pobawić z kierownicą.
Tu można na zimę można sobie popsikać olejem, co nie, żeby zakonserwować linkę. Albo za jakiś czas, jak wam ciężko chodzi, można coś odkręcić tutaj do smaru, a tam dać oleju, wstrzyknąć. Będzie fajnie, fajnie chodziło. Tutaj klameczka tak samo. Tylko że tutaj no, tutaj jest smarujecie pancerz, czy pancerz w środku linki. No. No i tak. Tutaj zmieniamy olej, płyn hamulcowy. To sobie zmieniamy co tam jakiś czas można. Oj nie. Silikon mi wypadł. Co mi silikon wypadł i się boję, że mi będzie. Kurde, źle to trzeba, sorry, przepraszam. Muszę się przyzwyczaić. Ciekło mi tutaj olej, ciekł mi olej z tego, płyn. Płyn hamulcowy mi tutaj z tego kilka ściekł, bo mi zrobiła się dziurka, ale silikonu napchałem i teraz silikon fajnie nam to uszczelnił. No. A jeszcze hamulec fajnie działa. Przedni. Do wymiany są klocki hamulcowe. Możemy też przejść sobie do... No płyn po prostu wymieniamy tam. Nie wiem sobie. To nie wiem, ale po prostu można co jakiś czas, nie wiem, tak, no, co kilkanaście tysięcy kilometrów, kilkadziesiąt nawet, sprawdzać, odkryć tutaj, tu i tu śrubeczkę sprawdzić, czy jest czarny płyn. Jeśli jest czarny, można go wymienić. Lagi. Lagi. Jak i tył, jak i przód. Ciekną uszczelniacze do wymiany i głowica. Znaczy można też głowicę wymienić, oczywiście można. Będzie poprawi po prostu jakość tego. Nie jakoś tylko po prostu poprawi działanie amorka. W przodzie macie tu śrubeczki na odpowietrzanie. Odkręcamy to co jakiś czas, co kilka jazd. Można to odkręcić co kilkanaście jazd, żeby odpowietrzyć sobie, żeby sobie odpowietrznić sobie armosat lagi powiem, lagi na to powiem, chuj, też będzie. Żeby odpowietrznić sobie lagi. Więc to lepiej działać. Jeżeli wam cieknie jak mi, jeżeli wam cieknie jak mi, no to wymiana wszystkich uszczelniaczy w amorku można wszystkie uszczelniacze sobie wymienić w sumie.
Będzie mieć spokój na długi, długi, długi czas. Łożyska, no to jak wam się rozsypie albo coś się, albo będą mieć luzy, no to też do wymiany. Się koło po prostu będzie wam latało na bok, no to do wymiany. No chyba jak macie skontrowane i po prostu zakręcicie jak u mnie i... Oj. Oj, <laughs> czekaj, mi łańcuch blokuje. To po prostu zakręcicie, no i będzie tak latać. Do mnie są z kontr. Dobra. Mi to lata tak koło mi lata, bo ma centrę. Może je wycentrować. <clears throat> No i też mi tutaj obciera, bo nie ma tutaj specjalnie takiej gumeczki po prostu. No. Która ustawiam zacisk, że wam nie obcierał. No. Tutaj ślizg, jeżeli macie jakiś ślizg, prowadnicę na łożysko. Jeśli wam już lata tak na boki, w ogóle wyjebane łożysko, można sobie wziąć, wymienić. Ja sobie wymieniłem, to mam nowe właśnie łożysko prowadnicy. No i tak, zrobiłem kilka z tym przebitek. To Loncina, który się ciągle psuje. No. Dobra, jestem już. Znaczy skończyłem? Sobie nie wiem. No dobra, no chyba wam omówiłem, co właśnie trzeba zrobić przed jazdą. Znaczy przed jazdą. Przed jazdą to, no to przed jazdą, no to łatwo sprawdzić filtr, olej, naciąg łańcucha na dwa palce od ślizgu. Czyli gdzieś tutaj może się sprawdzić. Pokażę wam gdzieś tutaj. O, żeby było na dwa palce. <clears throat> No i chyba tyle. No wiadomo, no, paliwko trzeba, wahę paliwa trzeba sprawdzać. Czy jest. <laughs> No po co przed jazdą musisz sprawdzać? Tylko te dwie rzeczy. Trzy. I tyle. Teraz. Cztery rzeczy. Sorry, cztery. Bo olej, filtr, łańcuch. Na łańcuch, smarowanie i naciąganie. No. A tak to, no. Macie z... No. Macie już. Teraz zrobię wam kilka przebitek z na to ty będzie siedzenie. Nie patrzcie, to jest takie urwane, po prostu tak dorobiłem do tego siedzenia. Mogę założyć, żeby ładnie się prezentowało. Tutaj bym... To jest lipa, bo... Tak trochę to tak wystaje, no tak, taka lipa. Ale dobra.
Będzie tutaj, jakby jakaś osoba tu siedziała, no to może na tym w sumie siedzieć. <laughs> I no, dobra. Robię przybitki. Przybitki! Dobra, widzowie, zrobiłem przybitek. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie w nagranie, pewnie dziwnie. <clears throat> Tyle tam zrobiłem cięć, że to masakra. Może, nie wiem, czy mam buzię uwaloną, a może nie. No. Zobaczymy potem, jak to wyjdzie. Zobaczę. Myślę, że spoko. Ja się dopiero uczę nagrywać, więc no. <laughs> Dobra, no, czyli może, czyli sobie tyle. Co?
No, czyli już koniec tego filmiku, bo wszystko już nagrałem. Wszystko wam powiedziałem, jak właśnie serwisować taki motor. No, jeszcze zapomniałem o łyżkach, łożyskach główki, ramy, sterów. Tu może też co kilkanaście tysięcy kilometrów przesmarować, żeby wam żywotność, żeby po prostu były żywotniejsze, żeby się nie psuły co chwilę, co nie? No, czyli ja już się z wami żegnam, zostawcie subika, łapkę w górkę, <laughs> łapę w górę, taką solidną łapę w górę. I dzwoneczka, żeby nie ominęło was, żeby nie ominął was żadny filmik. I zapraszam na moje inne filmiki na kanale. Dobra, chyba tyle. Jeszcze komentarz zostawcie, czy taki film wam się podoba. Ja wróciłem po przerwie, więc muszę się trochę poduczyć nagrywania. Ale no spokojnie to sobie ogarniemy. Dobra, dziękuję za oglądanie i cześć. Subik jest darmowy, subik jest darmowy, sub jest darmowy, łapka też, komentarz też.